Siemanko, Karolek. Pozdrów widzów. Siema, <laughs> ziomki, ziomale. Witam u Xantora <laughs> na kanale. Jakby to on powiedział, nie? Witam, witam, witam serdecznie. <laughs> Obiecałem filmik z Karolkiem, ale tutaj prywatność muszę, mama wyszła. Nie nagram mamy, bo to jest prawa zastrzeżone. Mama sobie nie życzy być na YouTubie publicznie, więc pokażę auto. Kupiłem sobie takie i nie umiem otworzyć bagażnika. <laughs> Muszę zadzwonić do taty, jak otworzyć w tym ustrojstwie bagażnik, bo chciałem włożyć rzeczy. Karolek, Karolek, Karolek. Mama jak zwykle przeszkadza w nagrywaniu. Jak nagrywałem odkurzacz taki, co jeździ po podłodze, to też się odezwała. Musiałem jeszcze raz nagrać. No i co? Co tam słychać? Karol, aha, chciałem wam pokazać jedną rzecz. Karol to jest taki pług trochę. <laughs> Dosłownie, kurde, można prawie powiedzieć. I chodź, Karolek, chodź za mną. Chodź. Ej, kurde, ja mu mówię chodź, a on się kładzie. Dobra, coś wam pokażę. Tutaj jest coś takiego, że jak się idzie, to on tutaj ma hamowanie. Tu się zaczyna to hamowanie. Tu jest dalszy ciąg. Tak jakby przez ten płotek taki, którego nie ma. I tu jest hamowanie na maksa. Zobaczcie, jaka tu dziura jest, kurde. I tu on po prostu jak psy chodzą po ulicy, to on tutaj biegnie i hamuje. I tak hamuje, że wyrąbał tutaj dziurę, że żebym ja taką dziurę wyrąbał, to ja bym musiał, kurde, się zmęczyć łopatą strasznie nakopać. A on to łapami wyrypał, kurczę. I tam z drugiej strony już nie będę pokazywał, o tam gdzie te kamienie są, tam dalej, to wyrąbał drugie takie, tylko trochę mniejsze. No i Karolek tymi słońce mi tu weszło, cień znaczy się. A to z tej strony muszę, nie? No i co? Pokaż ty się, jaki ty piękny, zdrowy jesteś. Ile ty masz lat, Karol? Ile ty masz lat? Urodziłeś się wiosną 2012, tak? Teraz jest... Ty skończysz... Który dzisiaj jest? 23 czy 24? 21 marca miałeś urodziny 2012 roku, tak? To 7 lat skończyłeś 2 dni temu, czy 3 dni temu. 7 latek. Ale się trzyma, kurczę. I pożyje długo, na to wychodzi.
Chociaż psy długo, <laughs> długo nie żyją, szkoda trochę, nie? Jeszcze z 5 lat i już będzie zdychał, nie? No cóż, przykra sprawa, takie życie, prawa natury, rodzice też umierają. Też to nadejdzie kiedyś. No cóż, takie przemyślenia trochę nachodzą. Ja, xantor, słynę z tego, że lubię przemyślać o różnych rzeczach, o istnieniu wszechświata, a czy Bóg był, czy nie było i tak dalej. Dobra. Chcę ten film jeszcze wysłać na Wi-Fi u rodziców, tak więc nie będę przeciągał. Hej, hej, hej. I ten. A tutaj jest tylko 2 mega uploadu, a zaraz jadę do domu, na drugi koniec Polski. Tym ustrojstwem. <laughs> No, to trzymajcie się. W sumie to kurczę jeszcze się pokażę może. O, tak wyglądam. I purka, turka, turka, dziurka, kurka, murka, fu. Nie wiem, czy prosto mam, bo nie widzę się teraz. Tak więc trzymajcie się, pozdrawiam, do zobaczenia i muszę obrócić, żeby zatrzymać, bo też nie widzę ekranu. Tu, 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 tu. Trzymajcie się, pa. Jeszcze pokażę Karola.